Siemanko, z tej strony Marlina, sub, łapka, dzwonek, żeby ciebie nic nie ominęło. Jak widzicie, gramy w grę Tower of Hell. Trzeba naprawdę całe przejść. Dobra, patrzcie. Kto by chciał ze mną zagrać w tą grę, to ja gram o godzinach późnych i wczesnych. Hehe. Nie wiem dlaczego. Dobra, lecimy to. O nie, kto to lubi? Niech napisze w komentarzu takie coś. O. Dobra. Za daleko ekran zrobiłam. Dobra, jak ktoś lubi takie coś w Tower of Hell, a gra w Robloxa, to niech napisze, czy to lubi, czy tego nie lubi. Bo ja znam taką drogę na skróty. I można sobie tak fajnie przejść. Nie wiem, co można powiedzieć naprawdę. Też można tędy przejść tymi paseczkami, tylko że to jest dłuższa i to trzeba wtedy dookoła przechodzisz i musisz iść. To muszę sobie kamerkę ustawić. Ja podejrzewam, że kilka rundek sobie zagramy. Jak widzicie, jest już minuta 46 i razy dwa czas leci nam szybciej. Dobra, patrzcie. Pyk. Musimy dojść pod sam róg. I można tutaj wskoczyć. Ja to już próbowałam, więc umiem to. O nie, jest razy 4, nie zdążymy. Więc na przykład można zrobić takie coś. Zginiesz, stoisz w miejscu. Tak, żebyś stał i za bardzo nic nie robił. Pyk. O, widzieliście? I tam się da zaskoczyć. Dobra. Dobra, jak widzicie, zmienił nam się świat. Ja grałam już tutaj wcześniej. Taką mgłą to Fogoj. Jak coś źle wymawiam, to... O nie! O nie, to jest złe. To jest złe. Okej, to mamy tego ruchy. Muszę po środku tego stanąć. Dobra, wiem, o co chodzi, tylko najgorsze jest wchodzenie. Tutaj. Dobra, lecimy szybko. Pyk, pyk, pyk. Nie, spadam. Jakbyście chcieli, żebym grała tutaj grupowo z widzami lub z kimś jeszcze, to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli. No. Za bardzo nie będę mnie słychać. No!
Dobra, nie będę zwracał na to uwagi już. Nie umiem za bardzo na to wskoczyć, bo często się odbijam. Pyk, pyk, pyk. Okej, lecę i hop. A właśnie, środek. Powinienem na środek wejść. A czy jak? A, już wiem, o co chodzi. Dobra, muszę najpierw tam wejść. Potem stanąć. Potem przejść na środek. Stać. Przejść dalej.
Ja bym proponowała ci iść się ubrać.
I dalej. Iść. Okej. Pyk. Okej.
Słyszysz? Ja tam spodnie i spodnie ci dałam, a bluzkę z długim rękawem sobie dam tutaj.
Dobra. No i ja musiałem to zrobić.
Nie.
Okej. O nie, dlaczego to zlatuje?
Tam jest, ja wiem, co tam jest bluzka taka z rękawami, tam jest Real Madryt chyba, czy coś takiego.
Nie. To jest złe. Bardzo złe. Dobra, muszę iść.
Granatowe spodnie i czarna twoja bluza z kapturem, ta ciepła.
Pyk, pyk, pyk. Bo ja nigdy tam do góry nie wejdę. Ja już byłem na tym trzecim, drugim od...
Czarna. Granatowe spodnie powiedziałam, szare spodnie.
Jak jest to brązowe, to jest jeszcze ten jasny brąz. No i ja na tym jakby takim jasnym brąz, tylko że to był wtedy żółty.
Ja ci to wczoraj dawałam, bo sprawdzałam tam. Wypij światło babci musisz dać.
Dobra. Pyk. Szybko lecę.
Idź się ubrać.
Pyk, dobra, musimy zobaczyć dokąd. Albo mi się zdaje, albo jest, widzę, tutaj jest ten teleport. O nie, to jest tam.
Na worku.
Dlaczego?
Na pierwszym worku.
Pyk. Wow, patrzcie, jestem dobra w to. A nie. Dlaczego? Dlaczego?
To nie jest ze Star Warsem.
Dlaczego? Dobra, idziemy dalej. Jak widzicie, tam... O nie, tam 6 osób, więc będzie razy 6. To jest 3 osoby, więc będzie razy 8. Bo jak jest razy 2, potem jest razy 4, potem jest razy 8. Albo razy 6. Nie, razy 8 jest. Pyk. No i musiałem to zrobić. Nie wiem, kto by chciał patrzeć, jak ja ginę. A i dziękuję za to, że mam aż 3 subskrypcje. To mnie bardzo zdziwiło, że masz 3 suby. Więc pomóżcie mi dobić 5 subskrypcji do końca roku. Pyk. Dobra, lecę dalej. Chyba tam się kończy. Lecimy. Pyk. Pyk. Patrzcie, jak ich rozwalam tutaj. Pyk. Ja tego nie umiem tutaj. O nie. Jest razy 16. Jak widzieliście, za szybko czas poleciał mi.
Teraz mamy jakiś fioletowy poziom. O nie, ja to lubię. Czego ja mówię o nie, jak ja to lubię? XD. No i musiałem to zrobić, bo jest za dużo ników. Ja zawsze się śmieję, że jest zanikowanie. Bo za dużo osób jest w jednym miejscu, więc same niki widzisz. Ja się śmieję, że to są same zanikowanie. Dobra, idziemy tak. Pyk, pyk, pyk i pyk. Lecimy, lecimy, lecimy. Ja się nauczyłam tak chodzić już po tym szybko. Bo zawsze chodziłam po tym tak wolniutko. Czekajcie, pokażę wam to. Tak chodziłam. A teraz się nauczyłam już po tym chodzić. Może w następnym odcinku będzie jakiś tycoon. Bo już mam taki spojrzenie na jeden z tycoonów. Weszło w końcu. Nie. Nie, weszło na złe. Pyk. Weszło, dobra, dobra. Pyk. Okej, lecimy dalej. Nie, ja musiałam to zrobić. Dlaczego to jest takie trudne? O nie, co tam jest? <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Jak będzie kolejny odcinek z Tower of Hell, to widzimy się wtedy w Transfer Pro. Tam może się będziemy widzieli już. Bo mam nick Pro. Z napisem Pro. A jestem w noob. Więc nie wiem, czy to normalne, ale może być. Naprawdę, proszę was, zasubskrybujcie ten kanał. Bo ja podejrzewam, że osoby, które mnie oglądają, wcale nie subskrybują tego kanału. Więc zachęcam was do subskrypcji. Mam czkawkę po prostu. Jak widzicie, to jest osoba, która jest podobnie troszeczkę do mnie przebrana.
To dopiero wędrówki są zabrane?
Ona jest troszeczkę do mnie przebrana. Pyk, pyk, pyk. Nie, muszę się śpieszyć. Tylko żebym to najpierw dobrze zrobiła. Patrz, jak skaczemy po tym. Jesteśmy lepsi od nich. Ja pamiętam na dwóch takich pierwszy raz miałam mgłę. I to bardzo ciężkie było. Nie polecam wam takiego z mgłą. <clears throat> To jest łatwe już. Dobra, lecimy. Nie, to jest zanikowanie.
Okej. Pyk. Musimy to zrobić. Dobra. Kolejne zrobione. Kolejne. Kolejne. O nie. Pyk. Czuję mój fyk. Boże jedyny. Pyk. Dlaczego jest razy 4? Za szybko. Dobra, pyk, pyk, pyk. Za późno. Dobra, musimy sobie postać troszeczkę. No halo. Jaka buźka smutna bardzo. A tu taką łezką. Nie wiem, jak takie coś robić. To jest z łezką. Takie, że jedno jest przyciągnięte w dół. To jest łezka. <clears throat> Nie wiem, po co ja idę często w takich zawieruchach, ale może być. Nie. Dlaczego? Ja miałam takie coś już 5 razy chyba. To była ta sama. A potem przyciągnęło mnie normalnie do góry samej. Ja raz tutaj przeszłam, pierwsze miejsce miałam. Pierwsza wyszłam. Bo na takim fioletowym byłam, no i to mnie do góry od razu wypchnęło. I to było bardzo fajne. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Tutaj można iść dalej. Nie wiem, czy to trzeba kupić tę mgłę, to Legend, Ring Speed, czy Low Grind, czy to trzeba, czy to ktoś kupuje i mamy to, czy i że to wszyscy mają, czy to kupuje, czy to normalnie gra sama z siebie daje nam. <clears throat> Nie wiem, czy to tak jest. Okej. W tym odcinku na pewno się pożegnam. To na pewno będzie. Dobra. Z tego co widziałam, to pod pierwszym filmem zostawiliście aż 11 jak ono się nazywa, wyświetleń. 11 wyświetleń zostawiliście. Ja się bardzo z tego cieszyłam. Tylko coś tych subskrypcji jest za mało. Naprawdę. Ja muszę takie coś zrobić. Bo chora bym była. Dobra, jak widzicie, takie coś jest. Jakbyście chcieli mnie zobaczyć, to gram czasem w Tycoon Princess Tycoon. Tycoon Księżniczek. W niego też czasem gram. Najczęściej gram w tą gierkę. Dobra, lecę. Gram o godzinach późnych. Wtedy jest mało osób. I mogę sama sobie pograć i nie ma zanikowania. Dobra. A, to jest już inne, patrzcie. No.
Ja nie potrafię podskoczyć, naprawdę. To się za Mikołaja przybrał. Albo też gram w Jurassic Survival. Jak wstawię ten filmik, to od razu, to wtedy sobie wezmę, włączę tą gierkę, jakby ktoś chciał ze mną pograć. O, mam pomysł. Napiszcie, jak chcecie, jak ktoś chce dostać serduszko, to niech napisze w komentarzach Tycoon. T Y C C on. No i będzie można. I wtedy będę patrzyła komentarze. I czy ktoś napisał w komentarzach Tycoon, to mu przypnę serduszko. Okej. Może piszcie w komentarzach, jaki mam tycoon zagrać. Tak a propos. Bo nie wiem. A może bym jeszcze spróbowała zrobić... <clears throat> Za jakiś czas bym spróbowała zrobić odcinki z kamerką. To na pewno będę próbowała. Może będzie kilka odcinków na świeżym powietrzu, ale jeszcze nie w tym roku. Nie w tym roku. Będzie w... Nie wiem, w następnym roku, 2020. <clears throat> I możliwe, że będę, jak będzie około 100 subskrybentów, to będę nagrywała i Minecrafta, i Brawl Starsa będę nagrywała. I jak ktoś będzie chciał, to będę mogła mu robić opening na jego koncie. Tylko najpierw będą musiały być przygotowane skrzyneczki, więc radzę wam już szykować je. Dobra, pyk, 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 pyk. Dobra. No to żegnam się z wami, zasubskrybujcie ten kanał, zadzdźcie dzwoneczkiem i dajcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodobał. I żeby mnie wziąć do motywacji. He, he, he. I będę robiła częściej filmy. Na pewno teraz filmy będą wpadały co 2 dni. Tak, żeby was nic nie ominęło, subskrybuj ten kanał, dzyndzel dzwoneczkiem, żeby ciebie nic nie ominęło. I się żegnam z wami, pa pa!